Cześć, ja jestem Michał.
A ja jestem Kuba.
I co? I witamy Was w pierwszym odcinku.
Progres bez spiny.
Tak jest.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o wakacjach.
Dzisiaj o wakacjach. Jak sobie planować odżywianie, trenowanie, na co zwracać uwagę i podamy kilka takich tipów na wyjazdy.
Tak. Z mojej strony ja myślę, że możemy poruszyć ten temat w takich grupach, kategoriach. Gdzie jedziemy, czyli czy mamy zaplanowaną jakąś wycieczkę samodzielnie w stylu wynajmujemy apartamenty, wszystko ogarniamy sami. Jedziemy na tak zwane, w cudzysłowie ja to lubię nazywać januszowe, czyli all inclusive.
Tak jest.
Sam czasami latam, lubię, bo nie muszę o wiele rzeczy dbać. I poruszymy sobie te tematy w kwestii, tak jak właśnie wspomniałeś, jedzenia, ruchu, trenowania i generalnie podejścia do spędzania czasu.
Dokładnie, tak żeby to było właśnie bez spiny.
Bez spiny, na spokojnie. Mamy okres wakacji, co widać, i większość osób szykuje formę na lato.
Dokładnie, na lato, nie na lata, czyli przychodzi czerwiec, dzwonimy do trenera.
Trzeba zdjąć koszulkę. <laughs> Tak. Nie, to przychodzi styczeń i muszę zrobić wakacje, muszę zrobić formę do wakacji. Co mogę zrobić? Bardzo dużo, bo jest pół roku, to można naprawdę wiele, wiele rzeczy osiągnąć. Oczywiście zależy, kiedy są wakacje. Ale załóżmy, że lecisz na wakacje samodzielnie organizowane. Samolot, apartament, nie masz wyżywienia. Oczywiście możesz też wynająć sobie hotel, więc to też daje jakąś inną gamę rzeczy, które możesz lub powinnaś, powinieneś zrobić, żeby ogarnąć się i nie stracić tej formy, którą zrobiłeś, zrobiłaś na wakacje.
<laughs>
Więc jakie ty masz wskazówki, bo ty z reguły sam sobie organizujesz wyjazdy.
Tak, ja jestem zwolennikiem wyjazdów takich samodzielnych. Ja w ogóle lubię sobie sam podróżować.
Mhm.
Byłem już parę razy we Włoszech na takich solo tripach i ja właśnie jestem zwolennikiem takiego wywczasu samodzielnie organizowanego. Nie byłem w sumie nigdy chyba w życiu na all inclusive, czyli na Januszowym, jak to powiedziałeś. Więc tak, może od odżywiania byśmy sobie zaczęli. Ja osobiście Jak wyjeżdżam, to się totalnie nie trzymam diety, ale ja to ja. Tak, my jesteśmy w treningu już od wielu lat, więc to też u nas trochę zupełnie inaczej to będzie wyglądało niż właśnie u osoby, która gdzieś tam w styczniu, w lutym zaczyna sobie myśleć o tych wakacjach, czy dopiero zaczęła przygodę z treningiem, więc u Ciebie i u mnie akurat to jest tak, że nawet jak my sobie przez tydzień podjemy, podlejemy się troszkę nawet, to i tak pójdziemy 2-3 razy na trening i już jest wszystko spoko.
Pofolgujemy.
Natomiast jeśli chodzi o żarcie u takiej osoby, powiedzmy, która dopiero zaczęła trening lub trenuje sobie rekreacyjnie, no to tak, jak wyjeżdżamy gdzieś samochodem, mamy możliwość zabrania sobie jedzenia z Polski, jakiegoś takiego, który możemy sobie wcześniej przygotować, to fajnie. No więc co, mamy samochód, zawsze sobie możemy pojechać do sklepu. Jak jesteśmy zafiksowani na punkcie liczenia kalorii, no to też jak weźmiemy sobie wagę do plecaka, to też jest, no zajmuje to mało przestrzeni i nie ma żadnego problemu.
Nie ma problemu z tym.
Ale z drugiej strony ja też podchodzę i u moich podopiecznych, u moich klientek też podchodzę do tego w ten sposób, że pilnujemy się na tyle, na ile możemy, ale wiadomo, jesteśmy na wakacjach. To jest też czas, gdzie chcemy, żeby ta głowa nam odpoczęła, chcemy się napić tego aperolka, mojito, cokolwiek, <laughs> więc też bez spiny, tak, no rum.
Rumu z kolą. Nie zero.
<laughs> Więc też uważam, że warto to sobie po prostu wyważyć, tak? Ja robię tak, że <clears throat> jak idę gdzieś do restauracji i to też zawsze daję moim podopiecznym takie tipy, przejrzyjmy sobie całą kartę, zobaczmy, co ma, nie wiem, jak jesteśmy w okresie redukcyjnym, czy nawet nie redukcyjnym, budujemy sylwetkę po prostu, budujemy masę mięśniową, przejrzyjmy sobie całą kartę dań, co ma najmniej kalorii, co nas będzie najmniej uczulać, co będzie najmniej wywalać bebzon. Bo musimy też pamiętać, że trawienie ma ogromny wpływ na przyswajanie składników odżywczych, tak? Więc jak my będziemy przez 7 czy 10 dni walić wieczorem drineczka, zjemy jeszcze makaron, wjedzie jakiś serniczek jeszcze i tak dalej, no to umówmy się, że no, tiramisu na przykład, to trawienie nie będzie takie do końca dobre i też potem po wyjeździe będziemy troszkę dłużej wracać do takiego odpowiedniego trawienia, więc uważam, że lepiej sobie zachować w tym równowagę, tak?
Tiramisu.
Czyli ja robię też tak i też moim klientkom mówię tak, że jak chcesz się napić drineczka, to zrób sobie jeden taki dzień na wyjeździe, gdzie sobie wypijesz tam 3-4 drineczki, ale za to przez cały dzień jedz, tak powiedzmy, w miarę odpowiednio. Jak jest możliwość zrobienia sobie śniadania samemu, no to też fajnie. Jak mamy śniadanie hotelowe, no to też wybierajmy sobie więcej tych warzywek, więcej białka, mięska, a troszkę mniej jakiegoś tam ciasteczka.
I co? No i chyba tyle.
Chyba tyle. Ja powiem tak, z dwóch aspektów. Ostatnio nawet wrzucałem materiał na YouTubie, który gdzieś tutaj będziecie mogli znaleźć, jak się odżywiać na wyjeździe służbowym. Podobnie jest generalnie na wyjazdach wakacyjnych. Jestem tego samego zdania co Michał, żeby się wychillować. Stosuję zasadę 80-20.
No i dokładnie.
Prosta, prosta zasada. 80% tego, co jem, jest takie samo praktycznie jak w Polsce. Przykładowo ostatnio byłem w Chorwacji z żoną i córką. Na śniadanie płatki owsiane, bo najprostsze, półtorej szklanki płatków owsianych, pół litra napoju proteinowego, do tego banan i miałem śniadanie, które miało ponad 1200 kalorii, zapełniało mnie na pół dnia, byłem mega najedzony, przede wszystkim było smaczne. Wybieramy produkty podobne do tych, które jemy tutaj.
Tak, które jemy na co dzień.
Tak. I to jeżeli, tak jak mówiłeś, jedziesz samochodem, no to możesz zabrać ze sobą pewne przekąski, przygotować się. Natomiast jeżeli lecisz samolotem, oczywiście to też zależy od tego, jak długa jest podróż. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby w trakcie podróży nie jeść nic. Czyli zrobić sobie kompletny pościg. Jak lecisz 2 godziny, to nie jest problem. Dla wielu osób większym problemem jest, jak na przykład lecisz do Azji, gdzie masz 12 godzin, 14 godzin przesiadki i tak dalej. Dlaczego jestem tego fanem? Ponieważ na lotniskowe jedzenie jest takie sobie. Ciężko jest naprawdę znaleźć coś konkretnego.
Dokładnie, to są fast foody, no umówmy się w większości, nie?
Tak. Chyba że masz możliwość zjedzenia w bufecie, czyli po prostu na wagę kupujesz jedzenie. I to jest to, o czym też wspominałeś. Jak jesteś w hotelu, to z reguły masz zapewnione śniadanie. Więc na śniadaniu z reguły ja jem podobnie tak, jak jem w domu. Wybieram jajka gotowane. Dlaczego? Bo nie wiem, na jakim tłuszczu jest smażona jajecznica czy jajko sadzone. Biorę sobie boczuś, bo lubię, w końcu są wakacje. Z węglowodanów z reguły wybieram owoce, dodaję sobie do tego jogurt naturalny, polewam to miodem. To jest świetne śniadanie. Duża ilość białka, duża ilość zdrowych składników, owoców, warzyw. Dodatkowo dodaję jakieś ogórki, pomidory. Idę w tym kierunku. Jeżeli chodzi o alkohol, ja sam nie jestem fanem alkoholu. Nie pijam generalnie, generalnie bardzo mało piję alkoholu. A jeżeli chcesz napić się alkoholu na wyjeździe, jasne, tylko nie co wieczór w trupa i bailando przez północy. Napij się lampkę wina, aperolka, drineczka do kolacji, rozluźnij się, wychilluj na spokojnie, bo od tego są wakacje. I moja zasada główna jest taka, jedz mniej więcej tak samo, jak jesz w Polsce, w domu, I dodaj sobie jakieś rzeczy, których nie masz na co dzień. Jak idziesz do restauracji, ja na przykład wybrałem kalmary. Rzadko jadam w Polsce, nie ma świeżych, ciężko dostępne kalmary z grilla były przepyszne i jak najbardziej jest to fajna opcja. Jeżeli chodzi o ruch, bo to też jest mega ważna rzecz.
Wiesz co, czekaj, tu ci przerwę, bo jak już przechodzisz do ruchu, to jedna rzecz mi też wpadła do głowy.
No.
Fajnie jest, tak jak już byliśmy przy tych restauracjach, fajnie jest sobie przed wyjazdem na miejscu sprawdzić, jakie tam są knajpy.
I czy są dobre?
Tak, czy są dobre. No wiadomo, sprawdzić oceny, ale sprawdzić sobie menu przede wszystkim, żeby już sobie trochę to odżywianie tam zaplanować.
Tak.
Nie? Warto sobie sprawdzić menu, wejść na Instagrama, na TikToka, co oni tam wrzucają, sprawdzić oceny, no to pewnie, ale zobaczyć sobie, co możemy zjeść. Dużo osób teraz ma jakieś alergie,
Tak.
jakieś kłopoty żołądkowe, więc też jakby pod tym kątem warto sobie sprawdzić, co dana restauracja nam oferuje, żeby po prostu wysiadasz z samolotu, jesteś głodny, głodna i po prostu dobra, idziemy tam, bierzemy Ubera, jedziemy tam, a nie, że wiesz, idziemy na rynek i szukamy knajpy i byle szybko coś zjeść, nie?
I wiesz, co zjeść. Jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć odnośnie odżywiania na wyjeździe, jak jedziesz na tak zwane januszowe, jak już wspomniałem, czyli na all inclusive, czyli generalnie nie martwisz się o jedzenie. Złota zasada, którą ja stosuję z moją małżonką, jest taka, że to, co bierzesz na talerz, ma zniknąć z niego. Możesz jeść do woli, ale tylko 3 razy w ciągu dnia, czyli... Aha.
Okej.
Okej.
<laughs>
Mamy w tle pana, który zrzucił swoje rzeczy. Mniejsza o to. Czyli mamy 3 posiłki w ciągu dnia. I to są tylko te okresy, kiedy możesz spożywać kalorie. Możesz jeść do woli, ale wszystko ma zniknąć z talerza. Czyli jeżeli pojawia ci się coś na talerzu, widzisz coś ciekawego, weź jedną porcję tego produktu, tego dania, bo może ci się nie spodobać, nie zasmakować, a jedną porcję jesteś w stanie wcisnąć w siebie i wmusić, bo jak widzę na Januszowym, jak się ma dziecko, to czasami warto polecieć na Januszowe, bo wiele rzeczy jest załatwionych.
Tak, tak.
Widzę ludzi, którzy napakują sobie na talerz i później zjedzą 3 kęsy i to odstawiają, to mnie szlag trafia, bo marnujemy bardzo dużo żywności. Kolejna z rzeczy, która właśnie na Januszowym jest mega fajna, którą można sobie fajnie ogarnąć, to jest to, że pozwól sobie na deser po jednym posiłku, tak? Ale nie przed, tylko po.
Mhm.
Na tej zasadzie, że wybierasz sobie najpierw mięso, później warzywa, później źródło węglowodanów, a na koniec pozwalasz sobie na deser. Możesz zjeść co chcesz. Ja też jestem dużym fanem jedzenia ananasa po posiłkach. Dlaczego? Bo poprawia trawienie. I takie dwa plasterki ananasa naprawdę super działają na trawienie i pomagają.
Nie tylko na trawienie. <laughs>
Nie mam doświadczenia <laughs>
To się wytniemy to.
w tym temacie. Niemniej jednak mega, mega fajna sprawa i możesz sobie nałożyć co chcesz na deser tak naprawdę i ile chcesz, pod warunkiem, że to wszystko zjesz. I takie ograniczenie się do 3 posiłków w ciągu dnia pozwala ci naprawdę ograniczyć też kalorie, które spożywasz.
Mhm.
Bo umówmy się, ale nie jesteś w stanie spożyć, no chyba że jest bardzo tłusto, więcej niż 1000, 1200, może 1500 kalorii na posiłek.
Na posiłek.
I to jest właśnie ta zasada, którą ja osobiście stosuję właśnie na Januszowych, że jem tylko 3 razy dziennie, o danych porach i wszystko z talerza ma zniknąć. I zawsze można wybrać to, co ci smakuje, to, co ci pasuje, to, co wygląda ok. Chcesz zjeść kawałek pizzy, zjedz sobie kawałek pizzy, sprawdź, czy ci smakuje ciasto, czy są dobre dodatki, czy nie jest zepsuta i tak dalej, i tak dalej. Jak najbardziej. I wybieraj po prostu produkty, które są najmniej przetworzone i mniej więcej wiesz, z czego one pochodzą, że nie wiesz, na czym było smażone coś na głębokim tłuszczu, to może lepiej tego nie brać, żeby później siedzi to na kichach.
No jasne.
I przechodząc do tematu ruchu, uważam, że w każdej możliwej formie wypoczynku ważne jest, żeby ruszać się bardzo dużo, na zasadzie takiej, dużo spacerować, minimum 10 tysięcy kroków. Jak jesteś nad morzem, przepłyń się 100-150 metrów raz na godzinę. Wejdź do tej wody, zrób sobie jakiś dystans, popływaj żabką, po prostu poruszaj się. Jak się opalasz, zawsze możesz się porozciągać trochę. To też pozwoli ci się troszeczkę zregenerować, poprawić, nie będziesz zastały, zasiedziały czy zasiedziała. Jak masz możliwość i masz siłownię, to skocz sobie na szybki trening, spompuj się w 20 minut. Nie musi to być coś konkretnego, po prostu zrób po 30 powtórzeń na każdej z maszyn dostępnych.
Klata, biceps, barki i na plażę.
Dokładnie, tak. I 300 wykroków i <laughs> jest elegancko. No i generalnie po prostu się poruszaj. Staraj się ruszać maksymalnie dużo, jeżeli masz możliwość, jesteś gdzieś na... Ale będzie ciekawy background. Jeżeli jesteś na wakacjach, nie wiem, w Polsce, na Mazurach, pływaj łódką, kajakiem, staraj się jeździć na rowerze, robić wycieczki rowerowe, bo to jest...
Cokolwiek, no cokolwiek po prostu, nie? Ja myślę, że i tak jak się jest gdzieś na wyjeździe,
Tak.
Wakacyjnym za granicą, to 10 tysięcy kroków to nawet jesteś chyba w stanie gdzieś tam, nie wiem, do 16, do 17 zrobić. Ja zawsze jak jestem we Włoszech, ja ogólnie jestem zwolennikiem takiego wypoczynku nie leżącego, tylko chodzonego bardziej.
Zwiedzania.
Po prostu tak, dokładnie, zwiedzania. Ja jak jestem we Włoszech, muszę wejść do każdej katedry, do każdego, no wszystko muszę po prostu zobaczyć. I no ja czasami ładowałem nawet po 20-25 tysięcy kroków dziennie.
Mieliśmy wyjazd, taki city break z moją żoną jeszcze przed pandemią do Mediolanu, gdzie do domu, czyli mieliśmy 7 kilometrów z hostelu.
No, no, no.
Codziennie chodziliśmy z buta. Wszędzie. Robiliśmy po 35-40 tysięcy kroków i to było normalne. Co prawda, jak już wracaliśmy do hostelu, to już padaliśmy na pysk, no bo cały dzień na nogach, non-stop chodziliśmy, ale to była mega fajna Tak.
To też jest inne zmęczenie, nie? Niż jakbyś tutaj sobie miał, wiesz, pochodzić.
Tak. I to była mega fajna forma wypoczynku, bo jest się aktywnym, można sobie pozwolić na brioszkę do kawki, nie ma żadnych wyrzutów sumienia. Przede wszystkim tego trzeba się pozbyć, tak? Tych wyrzutów sumienia.
Mhm.
A jak na przykład jesteśmy w górach, no to wycieczki górskie, no to moim zdaniem no to jest podstawa, tak? Nie wszyscy są zwolennikami, tak jak na przykład ja, biegania po górach, ale zdobycie jakiegoś szczytu raz na 2 dni, jak jesteśmy 2 tygodnie w górach, no to jest moim zdaniem trochę obowiązek.
Tak, tak, tak.
Jeżeli nie masz formy na to, żeby wchodzić na szczyty, to zawsze dolinki są dostępne, zawsze można znaleźć jakąś formę wypoczynku aktywnego w górach, która jest naprawdę mega, mega, mega fajna. I to powinno być normalne i w trakcie, gdy na przykład mamy właśnie wycieczkę górską, to przygotujmy sobie jedzenie. Nie staraj...
Nie zamawiajmy pierogów i fasolowej w schronisku.
Tak, <laughs> w schronisku. Jasne, jak dochodzimy do Morskiego Oka, zjedzmy sobie szarlotkę.
O.
Nie ma problemu. Ale jak idziemy na Dolinę Pięciu Stawów, to zróbmy sobie tam przystanek, napijmy się kawki, zjedzmy sobie kanapki, które sobie przygotowaliśmy, czy cokolwiek, co lubimy i wtedy lecimy dalej. Ta aktywność fizyczna, wbrew pozorom, która jest czasami znikoma, taka niezauważalna wręcz, ona daje niesamowite rezultaty, bo twój poziom cukru jest stabilny i dzięki temu nie masz wzlotów i upadków samopoczucia, lepiej się czujesz, ciągle jest dokrwiony organizm, dotleniony. To naprawdę robi taką robotę, że się w głowie nie mieści. A takie siedzenie na plaży, jak nad polskim morzem, gdzie <laughs> ja jestem przerażony tym, jak widzę, przychodzimy, ponieważ moja córa wcześnie wstaje, więc my z reguły też wcześnie wstajemy.
Przychodzimy...
Już 6 rano, już jesteście z parawanem na plaży po prostu.
<laughs> No nie, jeszcze nie, ale jesteśmy tak, godzina 8, tak, godzina 8, wchodzimy na plażę, a tam już są porozstawiane parawany.
20 metrów na 20 i jazda.
Przy czym my siedzimy tam powiedzmy do godziny 11, 11:30 i ci, którzy rozstawili parawan, przychodzą na 10 z odpalonym browarem.
Tak jest.
I w ciągu tego dnia wypijają tych piw, nie wiem, 5, 7, 10, w zależności od tego, jaką mają formę.
Znaczy też ogólnie nie ma w tym nic złego, tak, no bo wakacje są wakacjami, ale dobrze jest to sobie wszystko wyważyć, tak? Nawet jak jednego dnia troszkę więcej wypijemy, no to tak jak Kuba mówi, żeby na ten drugi dzień zrobić trochę więcej tych kroków. Wiadomo, głowa będzie boleć, ale trzeba to sobie wszystko wyważyć, nie?
No nie robić tego codziennie, nie?
No tak, dokładnie.
Bo są wakacje, to mogę odpalić browara o 10. Tak jak mówiłem, ja nie jestem fanem alkoholu. Może dlatego też mam takie podejście, ale wiem, jakie alkohol czyni spustoszenie w organizmie. Już nawet nie chodzi o to, że wątroba pracuje, czy że to są puste kalorie. Chodzi o fakt, że później mamy problem ze snem, sen jest kiepskiej jakości, nie regenerujemy się.
No trawienie, tak, brak regeneracji.
Tak.
To ja akurat właśnie, no ja może tutaj przeciwny obóz jestem, jeśli chodzi o alko, bo ja na wakacjach akurat sobie lubię wypić, ale właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, zawsze próbuję sobie to wyważyć jakimiś spacerami, żeby właśnie przynajmniej te 20 tysięcy kroków dziennie zrobić.
Okej.
Jak troszkę nawet więcej wypiję, boli mnie głowa, to i tak właśnie spacer, czy może, żeby było 50-50 trochę powiedzmy, nie?
Mhm.
No wiadomo, no, odpalanie 10 browarów od 10 rano, no to też nie jest najlepszym pomysłem.
Już abstrahuję od tego, że wypicie piwo masz z reguły między 300 a 500 kalorii, w zależności od rodzaju piwa.
Akurat, bo są wakacje.
Jak pijesz cały czas, cały dzień, wiadomo, twoja wątroba jest w stanie, twój organizm jest w stanie jakby strawić ilość alkoholu, które dostarczasz z jednego piwa w ciągu godziny. Ale to się wszystko później kumuluje, ilość kalorii, do tego fryteczki, do tego kebabik.
Mhm. No dokładnie.
Nie mam nic przeciwko frytkom czy kebabowi, bo sam lubię kebab, ale od kiedy mam aparat na zębach, to strasznie ciężko mi się je. I wszedłem na, tak jak wspominałem, na żywienie mięso i owoce. Bardzo ciekawa opcja. Jakby chodzi o tą zasadę właśnie, o której wspominałem na samym początku, 80-20. 80% powinno być rozważnego jedzenia, takiego, które znamy. Niekoniecznie musimy liczyć kalorie, w końcu są to wakacje. I 20% możemy sobie odpalić wrotki i poszaleć, nie?
Dokładnie.
Żeby to wszystko miało sens. Także podsumowując naszą rozmowę, Przede wszystkim dostosuj żywienie do siebie. Czyli jeżeli masz jakieś problemy z trawieniem, alergie pokarmowe, tak jak Michał wspominał, zrób research knajp, jeżeli będziesz jeść w restauracjach, nie będziesz przygotowywać samodzielnie. Sprawdź sklepy, co oferują, bo też można sprawdzić. Jak byłem w Chorwacji, bardzo prosto można znaleźć rzeczy, które są podobne do tych w Polsce. No jajka można kupić wszędzie. Mięso można kupić wszędzie i przygotować w apartamencie. Płatki owsiane też. Także to nie jest problem. Ruszaj się maksymalnie dużo. Bądź jak Michał, zwiedzaj wszystko. Każdy kościół, katedra, cmentarz, kirkut, <laughs> wszystko musi być zwiedzone.
No i jeśli chodzi o odżywianie, no to tak jak Kuba powiedział, żeby jeść mniej więcej to, co jemy cały czas, będąc na miejscu u siebie, w swoim mieście. I żeby właśnie skupiać się tylko powiedzmy na tych trzech posiłkach, żeby ładować sobie na talerz tyle, ile chcemy, ale żeby właśnie te przerwy między posiłkami były po prostu odpowiednie, tak? No i też nie wiem, nie pamiętam, czy to było powiedziane, ale też fajnie jest sobie, jak bierzemy sobie talerz, jesteśmy w knajpie, gdzie mamy szwedzki stół, na śniadanie czy na kolację na przykład, fajnie jest sobie podzielić talerz na kilka części, tak? I na jedną część sobie wrzucamy białeczko, na jedną część wrzucamy sobie węglowodany, na trochę większą część talerza wrzucamy sobie warzywa, tak? Owocki i wtedy mamy fajnie wypełniony talerz i jeszcze tłuszcze, tak? I mamy wszystkie makroskładniki, które potrzebujemy. No i ten talerz powiedzmy w miarę jest taki kompletny.
Tak, jest dobrze rozłożony. To świetną zasadę właśnie ma John Berardi z Precision Nutrition. <clears throat> Na porcja dla mężczyzny to są dwie takie kawałki mięsa wielkości przegubu dłoni. Dla kobiety jedna.
Mhm.
Garść, wróć, pięść węglowodanów, dla pana dwie pięści, garść warzyw i dwa kciuki tłuszczu, czyli orzechów, nie wiem, oliwy i tak dalej, i tak dalej. I to jest taka właśnie fajna opcja.
No i spoko.
Pierwszą rzeczą, którą zawsze na właśnie bufetowych rzeczach ładujemy, to jest białko, źródło białka, czyli mięso, tam jaja, ryby, cokolwiek tam jest.
Mhm.
Jak masz możliwość dostępu do siłowni i lubisz i nie jest to dla ciebie problemem wpaść po posiłku bądź przed posiłkiem, przed śniadaniem na 20-30 minut na siłownię, spompować się, czyli zrobić właśnie po 20-30 powtórzeń na każdej z maszyn czy z hantelkami, to nie dość, że poruszasz się, to dwa, poprawisz swoją wrażliwość insulinową, czyli po prostu większość węglowodanów twoje mięśnie wchłoną jako glikogen.
Dokładnie.
To jest takie właśnie fajne też rozwiązanie, które polecam każdemu.
No i też spoko opcją jest to, jak nie mamy siłowni na miejscu, to wziąć po prostu gumy.
Tak.
Tak, moje klientki bardzo często pakują do podręcznego bagażu nawet gumy. No to nie zajmuje w ogóle żadnego miejsca tak naprawdę, jak weźmiemy jakieś mini bandy chociaż.
Mhm.
A na mini bandach nawet można zrobić, kurczę, plecy, <laughs> można zrobić biceps, każdą partię tak naprawdę.
Triceps. Tak.
A kompletnie nam to miejsca nie zajmuje. Ja bardzo często też moim podopiecznym takie treningi hotelowe, powiedzmy, gdzieś tam rozpisuję, obwodowe i tak dalej.
Tak.
No, żeby trochę tego ruchu, żeby ten mięsień trochę właśnie popracował, tak jak mówisz, żeby troszkę te węglowodany się wchłonęły tam, a nie
Mhm. Żeby wąż oplótł.
beboch.
Tak.
<laughs> Dokładnie.
Jak mówiła świętej pamięci Aśka. No to by było chyba na tyle, nie? Jeszcze zapomniałem dodać, ja tutaj sobie łykam raz na jakiś czas.
Dokładnie, woda.
Nawodnienie, bardzo ważne.
Zwłaszcza przy takich temperaturach, jakie mamy, nie?
Tak, tak. Elektrolity dostarczycie z pożywienia, więc nie martwcie się o tym, żeby wrzucać jakieś specjalne proszki czy dosypywać sól do wody, bo paskudnie smakuje, zresztą chyba nie jedna osoba napiła się wody z morza, <laughs> więc wiecie, o co chodzi. Nawodnienie jest mega ważne. Taka złota zasada, 70% tego, co powinniście wypić w ciągu dnia, powinno trafić do Was do godziny 13. Wtedy nie budzimy się w nocy na sikanie.
O, dobra zasada.
To jest taka złota zasada. No i tak, kończymy pierwszy odcinek Progresu bez spiny.
Pamiętajcie, żeby się nie spinać na wakacjach, żeby wszystkie wasze ruchy, jakie robicie, czy to żywieniowe, czy ruchowe, masło maślane, żeby to było wyważone, tak?
Tak.
80-20, tak jak w sumie robimy to, staramy się robić to na co dzień. Pamiętajcie o tym, żeby pić, żeby jeść i przede wszystkim się na wakacjach nie spinać, ale żeby cały czas być w ruchu.
Tak.
No i chyba tyle.
Tak. To by było tyle. Kolejne odcinki wkrótce.